Yo, siemano widzowie, witam was dzisiaj w gierce, gdzie będziemy spadali przez takie jakby dropery. Nawet tam możecie sobie zobaczyć, o jakie to duże. Będzie widzowie, tu będzie bardzo dużo etapów, powiem. Ale widzowie, też przed startem zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym moim widzowie nowym filmem. A my już widzowie przechodzimy do tutaj właśnie skakanie jakby. A co to jest? Darmowy telefon. O, telefon. Widzowie, mogę wam teraz zrobić zdjęcie. O, przybliżę wam, tak. Zrobię wam zdjęcie. No okej. Robię trochę zdjęcie. Okej, widzowie, lecimy. Whee! Co to jest? Jaka satysfakcja. Lecimy. Ale satysfakcja. O, kolejny poziom. Obby. Naprawdę? Widzowie, co to jest za obby? Nie będę teraz tego całego przechodził. Ale dobrze, widzowie, jak już dają obby, no to trzeba przejść obby. Hop, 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 hop. Idziemy dalej. Hop, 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 hop. Popit. Popstrykamy. Pop, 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 pop. Słyszeliście widzowie ten dźwięk przed chwilą? Takie pop, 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 pop. Wii. Ja zapomniałam, że ja mam ten, co dodaję. Że możemy widzowie wyżej skakać. Nie dałoby się widzę tak doskoczyć stąd na tamtą kolejną. Nie, chyba nie będzie się dało, ale spróbujmy widzowie. Nie, nie da się. Cóż, nie będzie się dało, niestety. Nie będzie się dało, nawet się nie da przez drugi od razu skakać, ale okej. Dobrze widzowie, idziemy dalej. Jedź, jakie to jest powolutkie. Wolne, wolne. Skaczemy, piu! O, udało się nam. Oj, teraz widzę najlepsze, zjeżdżalnia. O nie! Czemu ja spadłem na siedząco? Ui, o kurde. Jak fajnie było. Ze zjeżdżalni. Oj, spadłem. Jakby co, widzowie, ja nie jestem aż taki dobry w te obby.
Znaczy, bo bardzo dlatego nie jestem dobry w obby, bo nie gram za dużo w takie obby, dlatego. Piu, lecimy. Hop. Hop. I hop. Na kolejne. I teraz duże schodki. O, widzowie, patrzcie, tam Huggy Wuggy jest. Tam jest chyba koniec przy Huggy Wuggym. No, jest koniec, widzowie, tam gdzie teraz myszką robię. Teraz myszką tam macham, o. Dobrze, widzowie, idziemy dalej. Kolejne. Kolejny przystanek. Hop. Hop, spróbujemy przejść całe te obby. Ciekawe, czy nam się uda. Ale nie, no wątpię w to, że nam się w to uda. To uda na tym odcinku zrobić. A w ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie serię taką, gdzie po prostu, gdzie gram w różne gierki na Robloxie, czy chcecie, żebym jakiś obby przechodził. Możecie też do mnie dołączać. Jakby co, widzowie, możecie też mnie zapraszać do znajomych. Tu macie mój nick. Możecie teraz sobie zrobić. Dalej możecie mnie dodać. Macie mój nick. Macie teraz chwilę, żeby mnie dodać. Dobra, myślę, widzowie, że mi już mnie dodaliście. Ja widzowie mam na razie mam full całe ten zapełnione ze znajomych. Ale pousuwam se trochę. Napiszcie, widzowie, w komentarzu wasze niki. Wasze niki w komentarzu napiszcie, czy... Bo będę chciał was, znaczy, jak wy mnie już dodacie, widzowie, nie? No to wtedy nie będę wiedział, którzy to wy, więc w komentarzu mi napiszcie nick, żebym później wiedział, kogo mam dodać. Bo niechcący bym mi się mógł też dodać jakiś ktoś nieznajomy. A chciałbym was, widzowie, dodawać na Roblox. A powinniście mieć Robloxa. No chyba tak. Hop. O nie, czemu ja spadłem znowu na tym samym miejscu? Hop. Hop. Skaczemy, widzowie. Hop. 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 I hop. O, tu są znikające schody. No znikają pode mną.
Jeszcze długa droga przed nami. No i już spadłem, widzowie. Tak nie może być, bo już żem spadł po prostu. Dobra. Idziemy. Nie wiem. Czerwone czy pomarańczowe? Czerwone, pomarańczowe. Czerwone. Oj, nie. Pomarańczowe. O. Co jest? A to mnie, widzowie, w ogóle mnie to nie zabiło. To obby chyba nie jest aż tak dopracowane. Ale powiem, że się fajnie się przechodzi te obby. Dobrze, widzowie, idziemy. Okej, idziemy, widzowie. Wii. Wii. Idziemy dalej. Wii. Hop. Hop, siup. Hop, siup. Hop, siup. I hop, siup. Hop. Oj, ale tam jest jeszcze dużo do przejścia. O nie, zabiło mnie. O, teraz będziemy tak bokiem szli. O, idziemy bokiem. Hop, hop. Myślę, że te schody przynajmniej nie znikają. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Pam, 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 pam. Idziemy, widzowie, dalej. Dalej, dalej, dalej. Ile tych schodów tu? Ile tych schodów jeszcze na górę? Nie, dobra, już mało. Już mało schodów, widzowie. Hop, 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 hop. O nie! Znowu. Czemu ja tak często ginę, bym teraz wpadł na to czerwone. Chodźmy dalej. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Hop, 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 hop. Ui. To kto to tu postawił?
Dobra. Dobrze, widzowie, idziemy dalej. To my nie pamiętam, tu musi być łatwo. Tu jest łatwo, widzowie, łatwo. Tutaj chodzimy naokoło, bo wiem, że tam się skoczyć nie da. Nawet nie będę testował tego. O nie, no spadłem. Teraz naprawdę spadłem, widzowie, po prostu spadłem. Hop, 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 hop. Widzowie, patrzcie, za chwilę koniec. Widzowie, za chwilę koniec. Już się nie mogę doczekać. Koniec, widzowie, teraz będzie koniec. Przeszliśmy, widzowie, całe. Przeszliśmy całe. Jej. Wchodzimy do Hagiego Łagiego dużego. Do pewnie dużego jego brzucha. I uwaga, widzowie, przechodzimy. I widzowie, wygraliśmy! No i dobrze, widzowie, jak my już teraz wygraliśmy, to my już się, widzowie, teraz będziemy żegnali. Nie zapomnijcie zostawić tego lajka i subka, być na bieżąco z każdym moim nowym filmem. Subskrybujcie, łapkujcie mnie. A my już, widzowie, się widzimy razem w następnym filmie. Pa, pa!